Moi kochani, święta tuż, tuż. Nie zapominajmy o odwiedzinach najbliższych, a szczególnie starszych osób. Ja w tym roku pojadę również do mojej cioci, którą chcę obdarować skromnym, ale ładnym prezentem. A dla niej jest i tak najważniejszy ten czas, który z nią spędzę. Zrobię dekorację na świecznik i zrobię dekorację na słoik, który zapakuję moimi ziołami. W tym roku oczywiście będzie królować wierzba, bazie wierzbowe, bo to jest leśna aspiryna.
No i doczekaliśmy się kolejnych świąt. Za niedługo oczywiście. Pewno każda z Was i każdy robi teraz porządki w ogrodzie, w domu, dużo piecze. Życzę Wam takich rodzinnych, takich jak były kiedyś. Mam nadzieję, że dalej to się celebruje. Spotkania rodzinne, zabawy z dziećmi. No i zajączek. Ale u nas zajączek to kojarzy się ze słodyczami dla dzieci, ze zbieraniem takich jajek czekoladowych. Specjalnie rozkładamy je gdzieś w ogrodzie, jak jest ciepło oczywiście. I w tym roku chyba pierwszy <laughs> raz będzie właśnie mój wnuczek zbierał sobie takie jajeczka. Taką mu zrobię niespodziankę. Ja tego nie miałam, jak byłam mała. Oczywiście był spokój, było wesoło, były spotkania rodzinne, ale takich tradycji to chyba ze zbieraniem czekoladek w ogrodzie to chyba przyszło z Niemiec. Tak mi się wydaje. Pokazałam Wam, jak można w prosty sposób, słuchajcie, jeden dzień zrobić dekorację. Można jeszcze oczywiście ją przyozdobić różnymi kwiatuszkami na szydełku, z kordonka. I tutaj Tak udekorowałam słoiczek. Oczywiście, no, słoików dekoracyjnych jest mnóstwo w sklepie, ale to się nie równa z tym, jak zrobi się samemu od serca. I takiej babci, cioci, komuś z rodziny, kto doceni to, dać w prezencie na Wielkanoc. Ja już mam osobę wybraną, której taką aspirynkę naszą leśną podaruję. Jajka maluję tylko w łuskach od cebuli, w żaden inny sposób. A tu mam dekoracyjne, dostałam je od mojej mamy, słuchajcie, to są takie kamienne. Jeden to chyba jest marmur, a inne to nie wiem, jakie to są kamienie, ale bardzo, bardzo mam je już długo, no ponad 20 lat przypuszczam. I nie wiem, czy u nas takie nie widziałam. Być może są, ja po prostu mało chodzę teraz po sklepach. No i zawsze się przydadzą na dekoracje. Świąteczne świeczki kupiłam, zapaliłam dla Was, aby Was nie opuszczała radość, spokój i nas wszystkich. Jak najmniej, jak najdalej od telewizora, słuchajcie. I proponuję Wam wybierać rozsądnie, nie iść na kanały, gdzie nas straszą, spokojnie, najlepiej na spacery, najlepiej zająć się ogrodem. A, ważna rzecz, słuchajcie. W mojej rodzinie chodziło takie powiedzenie, że nie wolno robić porządków w ogrodzie w Wielki Tydzień. No bo to przynosi nieszczęście. Wielki Tydzień już musi być pięknie wysprzątane. A więc wszystko, co teraz mam do zrobienia, jakieś stare liście pograbiłam. No tak, żeby było ładnie, prawda? Pozamiatać podwórko, to wszystko robimy wcześniej. Moi kochani, zrobię sobie małą przerwę, bo w Wielki Czwartek mam ostatnie 50. urodziny.
A więc które? Ostatnie 50. urodziny. A więc będę witać 60. 60 lat na karku. Raczej mnie to śmieszy, bo duszą jestem troszeczkę młodsza. Zrobię sobie przerwę taką przedświąteczną, poświąteczną. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, <laughs> że mnie nie ma. Ach, pewno się nie za bardzo zmartwicie, a ja postaram się potem ciekawymi tematami to nadrobić. A więc do widzenia, do zobaczenia, wszystkiego dobrego, pa!